Cześć siemanko, z tej strony JassGos i witam was w kolejnym odcinku z gry Sonic Frontiers. Bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Ostatnio tu gdzieś skończyliśmy, przyznam się wam troszeczkę, że nie grałem i zapomniałem. Na pewno mam pomysł na zasadzie, żeby skoczyć i spróbować odblokować tą część mapy, żeby ją całkowicie już zakończyć. I, i, i... I tyle. I będziemy dalej się starali poznać przygody Knaxa. Albo go bynajmniej będziemy się starać uratować. Czy nam wyjdzie? Zobaczymy. Nie wiem, czy chcę teraz próbować tu przejść to. Czekajcie, zobaczę, tylko tu jest Knux, a tu się w sumie możemy szybko w miarę dostać jakoś. Dobra, nie, to lecimy, tak jak mówiłem, lecimy tutaj spróbować odblokować tą część mapy. Możemy po drodze wejść do Koko Starszy, czy, czy coś, żeby odblokować dalsze umiejętności. I tyle tak naprawdę. Także lecimy. A już to zaczyna coraz moim zdaniem lepiej wyglądać. No i znowu, jak widzicie, trafiła nam się noc. Także ojej, trzymałem się niepotrzebnie. Dobra, w sumie czekajcie, bo tak biegnę. Dobrze biegnę. Znaczy tu chciałem wejść, ale możemy też, te, też i tutaj. Dobra, to sobie zaznaczę. To jest mój znacznik, jest, dobra. Nie w tą stronę, Sonic. Tamtą. Na szybkości to zrobimy. Tu nie ma akurat co, co przedłużać. Tamtą, dziękuję. O, tu jak widzicie na, nasz przeciwnik dalej biega. Czekajcie, tutaj zobaczmy, czy coś tu jest. To jest na pewno ten, co tu w nas celuje. O, to jest medal. Tu się dość dużo tych medali pozbierać. Co ja włączyłem, byście to widzieli? Co się właśnie stało? Ja nie ogarniam tego. Dlaczego ja nagle jakąś supermoc włączyłem? Co to jest? O nie, to jest Sumo, bo Sumo wróciło. Ale dawno w sumie nie walczyliśmy z nim. To lecimy. Za zamykaj nas w tym i mniej więcej ogarniam już, jak z nim walczyć. Tam nie chcę. Ojeju. Sam się teraz wybiłem. Nie, drugi raz to samo weszłem. Patrzcie, nagle z tylu ringów. Dobra, to co? Dawajcie mi go tutaj, bo się zaraz zdenerwuję.
Mogę to jakoś lepiej tak wycelować? O właśnie. Ej, czemu on się jeszcze nie odbił tego? O właśnie, o to chodziło. O, ani razu mu ciosu nie zadaliśmy? Żadnego lepszego? O co tu chodzi? Ej, nie chcę. On cały czas mi Sonic robi takie jakieś chujowe te... O, patrzcie. O, teraz się już obronił. Przepraszam was, że tak nie, nie, nic nie gadam. Ale bym go chciał mega jakoś tam w to wepchnąć. Czekajcie, może jakoś tak? O! No znowu nie w tą stronę. O co tu chodzi? Dobra, tu nie. Tylko, o właśnie. Aha. Kończymy go, yeah. O to chodziło. Mamy zębatkę. Mamy zębatkę. Znaczy nie wiem, dlaczego przez nią przeleciałem. I koko tutaj są, super. Kurde, szkoda, że tyle życia zgubiliśmy akurat. Przez taką głupotę. Nas chyba jeszcze nie było. Co o tym myślicie? Wow. Tak jest, tu nas nie było, a tu jest przede wszystkim e, no e, pamiątka po sna e, Snacksie. Za dużo ostatnio oglądałem się C S a. E, wam się przyznam. I e, Knaksie, Knaks. O, teraz sobie przypomniałem. Dobra, lecimy tutaj i lecimy do znacznika mojego. Czekajcie, no tu cały czas będę się starał gdzieś ten... No nie, tych z nimi nie chcę walczyć akurat. Yy, lecimy do góry. O właśnie, bo tu jest koko starszy. Super. Tak, witam cię, ja cię też. Od czego zaczniemy? Zwiększymy sobie prędkość jak możemy.
Ale tą liczbę ringów też sobie, czy tam pierścieni też zwiększymy. Nie ma co na tym oszczędzać. Kurde, szkoda, że to tak długo akurat trwa. Muszę sobie kabel od mikrofonu przełożyć gdzieś indziej, bo mi tu przeszkadza. Mega długo. Aha, czyli tyle. Całe moje starania za przeproszeniem w, w las poszły, naprawdę. Czekajcie, tu może nie odblokowaliśmy tego tu? Dziwne. Wow. O, patrzcie, ile pamiątek. Za chwilę będziemy mogli tego tutaj Knaxa odblokować, jako z nim pogadać, bo tu bodajże z tego co pamiętam trzeba było mieć prawie dziewięćdziesiąt tych pamiątek po nim, ale my lecimy teraz w tą stronę, czyli w nieznane, tak, nieznane tak zwane. <laughs> Haha. Czekajcie. Nie wskoczę tędy, dobra. To musimy iść jakoś dookoła. To mnie akurat nie cieszy. O, z wami nie chcę walczyć. Chociaż exp się zawsze przyda. O. Dobra. Okej. I jesteśmy tutaj. No jak pamiętacie, była ta no, noc. I nam znowu wszystkich przeciwników tak jakby wróciło, co mnie akurat nie cieszy. Ja nawet nie ogarniam, jak ja, jak ja robię te, to takie uderzenie. Czy chcemy jeszcze kolejny raz walczyć z tym? Hmm, chyba raczej nie. Dobra, wyskakuj, tak jest. No i znowu mnie na te... Ja nie ogarniam dalej, dlaczego mi nie przekierowywuje ten. Zmieniam to na Q lub E, żeby robić te uniki. T. I mnie wywala gdzieś indziej, nie? Dawaj mi to jeszcze raz. Ustawimy się tutaj. Tu, tu. Staliśmy jak spoza niego? Chyba tak. Eee, tam mamy coś zaznaczone też w sumie widzę. Kurde, nawet nie wiem, chyba tutaj jest to. To tam, dobrze mówię? Nie. Jest bardziej w tą stronę, czekajcie, bo nie ogarniam. Chyba, żeby to było tu.
Nie. A, bo to jest szmaragd, dobra. No tak. Ale przecież ja już ten szmaragd tutaj wziąłem. O co teraz tu chodzi? A, tu mnie kieruje, tak? Chyba tak, to się zlało. Dobra, no to może nie teraz. Bo chcę teraz tutaj troszeczkę pozwiedzać. No i tu już w sumie jestem na tej części mapy, gdzie no właśnie. Nie, gdzie tak naprawdę nie wiem, gdzie mam biec. I w dół. Jest naprawdę tak przyjemny, e, przyjemna postać jako potwór do zabicia, że uwielbiam go. Jest prosty, skromny. Nie namierzysz mnie. Także lecimy. Powalczyłbym jeszcze z nim tutaj, żeby nie, nie musieć jakoś specjalnie a później się czymś przejmować. Chodzi o... To się odbiło jak kauczuk. E, jakieś klucze, zębatki czy coś tam. O, właśnie. I tu jest właśnie to parowanie. Ja nie ogarniam, o co chodzi tu z tym parowaniem. Nie, nie ogarniam. No tak nie, tak nie. Poczekajcie, przepraszam, że się tak teraz trochę skupiam, ale ogarniam, o co chodzi z tym parowaniem. Nie wiem. Przepraszam was, ale naprawdę nie ogarniam tego, dlaczego tu nie mogę nic zrobić. Wciskam każdy klawisz już. To jest śmieszne akurat. To jest, powinni chociaż wytłumaczyć, o co chodzi, a nie, że jakieś parowanie i... O co tutaj chodzi? Spróbujemy na W S D albo coś takiego. Nie ogarniam, nie ogarniam to, to totalnie tego, nie? Ani myszką, ani nic innego nie wchodzi tutaj w grę. Shift też nie.
Pośpiesz się, dobra, fajnie. Nie ogarniam, a nigdzie nie, na internecie nie widziałem tego, czyli to może być główną przyczyną tego, że tego, że tu nie mamy odblokowanej tak jakby mapki. Ale dlaczego, kurde, ja nie mogę tego parowania ogarnąć? O co w tym chodzi? Nie wiem w ogóle dlaczego tu nie mam żadnej podpowiedzi odnośnie tego. Jakiego parowania, o co tutaj chodzi? Nie, nie, nie ogarniam, przepraszam. Yy, zamknij reset, przybliż, nawiguj. Naprawdę nie wiem, ale jeszcze z parę sekund tutaj będę. Ani W, ani T, ani nic. Użyj parowania, aby... Nie. <laughs> Ale to jest jedyna dziwna ta, która... Którą nie ogarniam, nie? O, dobra, to są te. No, ten się akurat się wywalił. Przepraszam was, że tego nie ogarniam, nie? Ale ja bym chciał to przejść, ale nie mam jak, nie? Może gdzieś coś zobaczę na internecie. Yy... I w następnym odcinku wam pokażę to, o co w tym chodzi, ale... Naprawdę. Jest mi tak głupio, jest mi tak wstyd, że, że tego nie ogarniam, że szok. Gdzie tutaj lecimy? Tu byliśmy? Ej, tu chyba nas nie było. Nie wiem, ale ja tam chcę się zaraz znaleźć. Tu nas jeszcze naprawdę nie było i patrzcie, tak jest, tu nas nie było. Klucz, super, to są koko. Fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie. Mm. Tu zaraz, tam zaraz. Nie ma coś ten, to na pewno będą koko? Nie, są te X oraz ringi. Ale ta postać czasami tak dziwnie skacze, tak podskakuje na jakichś, nie wiem, nierównościach czy coś, że to jest masakra. Lećmy. No dobra, tu jest mapa, ale nie gadaj, że tu jest też parowanie. Nie, dobra, czasówka. Gdzie? Pokaż. Okej.
To jest akurat fajne i proste takie. No i super, i mamy odblokowaną chociaż część mapy znowu. No, widzicie, to jest jakaś, jakaś wyspa, co nas tu nie było. Także już widzę kolejną część mapy do odblokowania. Znowu noc nastaje. Hmm. Okej. Teraz kolejny ten mapa do odblokowania i kolejna czasówka. Dobra. To chociaż tyle. Dawaj, gdzie teraz i co teraz? Uła, aż do góry? Naprawdę? No i pewnie będzie z minutka. Ile? Chciałem powiedzieć, że minutka, nie? Ale dobra, udało się to w dziewięć czy dziesięć sekund. Ale jestem zaskoczony, że tak, tak krótko to trwało. O, coś mi słuchawki przez, miało, mają przester. Czy tam, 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 tu, tu jest łowisko? Czy mi się tylko wydaje, jak myślicie? Dawajcie ringi. Ale już jesteśmy oddaleni od tych. Zobaczymy zaraz. Zobaczymy, czy to są ringi, jako czy to jest łowisko, czy, czy to jest kolejna próba czasowa. Pozbieram sobie jeszcze na początek tutaj takie pierdołki. A fajnie, że tu nie ma żadnych przeciwników właśnie. Medali, medali jest ok. Ej, tu jest jeszcze jeden słodziak. Widzę cię. Dobra, no i sprawdźmy, czy to jest to, co ja myślę, czy o co tutaj chodzi. Bo takie na koniec połowienie sobie tego rybek to byłoby spoko. Dobra, mogę to pominąć? Nie, to tak, to jest kolejna próba czasowa. O Boże, no niedobrze. No ale dobra, spróbujmy. Wykonaj kolejność combo. Dobra, ale ja nie chcę combo.
Dobra. Bo i tak mi tu nie, nie powiedzą. O, jest z kamery tej. Dobra, już na dzień dobry do-, dostaję ten. Spróbuj ponownie. <laughs> Ha, super. O kurde. Aha, to jest ten. Spróbuj ponownie zaraz. Jak ja mam tam wskoczyć? Cholera jasna, dobra, mam. Ale to jest chyba bez tego. Ajeju, bez sprintu. Trzeba wykonać. Tu możemy, ale tu już trzeba wyhamować. Tak? Dobrze mi się wydaje? Wow, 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 wow. Kurde. Ale się denerwuję nad czymś takim czasami. Sonic, nie głupnij. Tutaj, tutaj. Proszę. Ej, ale to jest dziwne. Dobra, jesteśmy tutaj. Let's go dalej. O, tu są potrójne. No to niedobrze. Nie, proszę was. Cholera jasna. Ale to jest głupie. No patrzcie to. Przyznam się, że teraz klikłem akurat shifta, nie? Ale jestem daremny w tych niektórych tych próbach czasowych. Dlaczego mi tutaj biegniesz? Jak ja chcę cię tutaj. Dobra. Skakujmy. No i patrzcie, nie, nic mu nie kazałem zrobić, a on mi nagle wyskoczył do przodu. O co tu chodzi? Andrzej, nie denerwuj się. Dobra. Patrzcie to i teraz znowu mnie pewnie gdzieś wysadzi do przodu. Albo na tem nie da, okej. Ja już nawet nie chcę sprintować, chociaż tu muszę. O. Ten tam jest plujek. Przepraszam was, że to tyle będzie trwało, ale... Dobra. No bo myślałem, że mnie nie złapie, nie?
Dobra. Dobra, mamy to. Ej, nie, no to jak tak się ogarnie, to to nie jest trudne. I przyjemne. pięćdziesiąt pięć sekund oni tu chcą. No dobra, spróbujmy. Teraz już wiem, że robię tylko i wyłącznie czasówkę, czyli tu przyspieszamy. Tu możemy oszukać. Ok. Aha. Dobra. Nie, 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 proszę. Dobra, czekajcie. Tam bodajże P. System, ponów jeszcze raz. Ty, ale dlaczego mi akurat kamerę obróciło? O co tutaj chodzi? Tylko, mm. Czy nie powinno się tak dziać, że jeśli jestem już jestem w powietrzu, o, to mi obraca kamerę, nie? Jeśli byłem w powietrzu. No, robimy to tam. Kurde, no tu namierzyło fajnie, a. Dobra. Chciałem gdzieś tam na skróty pobiec, ale nie dało się. Dobra. Nie, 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 no dlaczego mi w tą stronę? Kurde blaszko. Przepraszam was, ale jestem naprawdę już tak zirytowany tym. Nie wiem, po co też to robię, ale... O, o patrzcie, dobra. Myślałem, że... Dobra, Sonic, uspokój się. Dobra, gdzieś się tam uratowałem. Znowu mi tu namierzyło fajnie, żeby szybciej przyspieszyć. No nie, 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 no proszę was, <laughs> kurde blaszka, ja to, nie, ja to muszę przejść. Ja wiem, że jestem w stanie to przejść, nie? A, jestem gdzieś tu, jestem, dobra. Dobra, no teraz to była moja głupota. Mogłem tak nie robić. Jak będzie pewnie wyglądało już koniec odcinka, także przepraszam was za takie. No nie, no naciskałem. Ja cię nie mogę, ej, dobra. Wiecie co, chyba wam tą część akurat przyspieszę. To jest do wykonania, o patrzcie. Teraz możemy tutaj skrócić. Nie, ale a patrz, ej, dobra, ogarnąłem. Ale powtórzymy to jeszcze raz. Znaczy ogarnąłem, zobaczymy, czy ogarnąłem.
Dobra, nie. Jeszcze raz. Enter, enter. Dobra, lecimy. Ja sam teraz przedłużam odcinek, nie? Nie, no nie, nie, nie. Dlaczego on mi dwa razy używa z tego przyspieszenia? No patrzcie to. To jest niemożliwe. Jasne, jeszcze tu mi wskocz. No i co jest z tym? Ogarnąłem to raz i drugi... No i, i tak jest zawsze. Jeśli chcesz coś ogarnąć, ogar- myślisz, że ogarniasz, no to widzicie, nie ogarniasz tego teraz. Nie, gra nie pozwoli na to. Żeby powtórzyć taki sam ten przebieg, nie? O, no teraz chociaż się coś udało. Dobra. Tu mi tak w plecy jakieś pewnie z trzy sekundy. No nie, i widzicie, przeskoczyłem to, mimo że próbowałem ten. Dobra, wiecie co? Eee, ja to zrobię poza nagraniem. A teraz was e, nie będę zanudzał już tym. Znaczy będę powtarzał cały czas. E, także dzięki, że byliście ze mną e, chociaż do tego momentu, kto został. Pamiętaj, by zostawić łapkę w górę, e, subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz, tak to zawsze gadam. E, z lewej strony gdzieś wam się wyświetli mój poprzedni filmik z właśnie Sonika, a z prawej jakaś inna seria po prostu, nie? Także e, tyle ode mnie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!